Dzień drugi w Pekinie w 2023 roku. Dzień drugi, który tak naprawdę jest tym pierwszym poza takim zerowym, który miał nam pomóc się zaklimatyzować. Dzisiaj odwiedzimy Zakazane Miasto i chiński Wielki Mur. Także sporo chodzenia, więc dzisiaj buty zupełnie inne ubrane. Przyjechaliśmy do Zakazanego Miasta, a teraz musimy poczekać w kolejce.
One is the number 9. Yeah, number 9. Yeah, that's the leader of the village.
Dawniej w Zakazanym Mieście było bardzo dużo konstrukcji z drewna i w tych wazach, które można tutaj spotkać, znajdowała się woda, którą bardzo szybko można było taki ewentualny pożar ugasić, czyli taki stary, kilkusetletni hydrant. Tym razem jesteśmy w nietypowym ogrodzie, ogrodzie cesarskim, ale z kamieni. Zakazane Miasto znajduje się w centrum Pekinu, a tam całkiem z tyłu, czekajcie, widzicie? To oczywiście centrum biznesowe.
Udało nam się wejść do Zakazanego Miasta, a kolejka wbrew pozorom bardzo szybko się poruszała. Zakazane Miasto to miejsce, gdzie cesarz z żoną i z konkubinami spędzał całe swoje życie. Samo Zakazane Miasto powstało kilkaset lat temu. I czemu nie patrzę w kamerę? Dotarliśmy na Wielki Mur, na jeden z odcinków tego muru. To na co zwróciłem uwagę tym razem. Wcześniej na to nie zwróciłem uwagi, a może nie było na tym odcinku, na tamtym odcinku czegoś takiego. Jest tu bardzo dużo ludzi w podeszłym wieku. I nie dlatego, że społeczeństwo chińskie jest coraz starsze, ale dlatego, że oni w ogóle tutaj przychodzą i wspinają się naprawdę na te dziwne, trudne odcinki muru. Jestem pełen szacunku. Jest jeszcze jedna rzecz, widzicie te wieżyczki? To kiedyś, jeszcze jak nie było telefonów, zapalano ogień i powodowano, że się dymiło. Ilość tych dymów, tych słupów dymu mówiła o tym, jak dużo wrogów nadciąga. Schodki na chińskim murze są różnej wielkości, wszystko po to, aby atakujący, którzy mocno by się śpieszyli i chcieliby Chiny zaatakować, potykali się właśnie o te nierówne stopnie. Na niektórych jeszcze miejscach co jakiś czas nie ma stopni, jest po prostu gładka droga, co powoduje, że wejście czy zejście zimą po takim miejscu jest niemożliwe. Jak wchodziłem na Wielki Mur, to nie wypowiadałem się, nie nagrywałem wideo, gdzie coś mówiłem, ale wybaczcie mi, to jest podobno ten lżejszy odcinek. Podobno. Naprawdę mega wyzwanie, tym bardziej jestem w szoku, jak dużo starszych ludzi, ale też małych dzieci tutaj znajdziecie.
丽的茉莉花，好一朵美丽的茉莉花，芬芳美丽满枝桠，又香又白人人夸。